Na początku chciałem powiadomić, że to jest mój najdłuższy film i żeby życzyć miłego seansu. Siemano, z tej strony Niko i właśnie byliśmy świeżo po tej walce z poprzedniego filmu, w której, uwaga, kto wygrał?
Nie tak od razu, bo się No weź! Ja.
Nie, ja, zobacz, teraz ja cię wyklepię. Chodź szybko, chodź szybko do łóżka.
I tak już jest za późno, Nikodem.
Dobra, szybko wchodzimy do Netheru! O, pierwszy raz weszłem w ogóle do Netheru.
Robimy cięcie, bo przecież...
No, bo ja zginąłem!
A co się zadziało?
Dlaczego akurat teraz wyłączyłeś tego serwa? O kurde!
Ej, nie, dobra, game mode, game mode, game mode.
O kurde! O kurde, pomocy! O kurde!
Czekaj, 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 nie, game mode.
O nie! O kurde! Mam swoje rzeczy, mam swoje rzeczy.
Ja też mam twoje rzeczy. Poczekaj.
Dobra, jaki jest plan na dzisiejszy odcinek, mi lepiej powiedz.
Nie zginąć, dobra? Chodź spać, a nie
Zaraz pokażę ci sztuczkę zaraz.
Dobra. O, czekaj.
O!
Bo ja muszę diaksy zrobić. Co tu robi zombie?
Teren się poszerzył. O, czekaj, coś tutaj się gdzieś, czekaj, gdzie się poszerzyło?
Nie tu.
A, tutaj. Ej, sprawdźmy pustynię.
Nie.
Ej! Świątynia tutaj już jest powoli.
Co?
Świątynia tutaj już jest powoli.
Co mówisz? Pustynia?
No, tutaj już, nie, świątynia już jest prawie tutaj.
Co?
Świątynia tutaj jest prawie już.
No dobra, wiem.
No to chodź tutaj, zobacz.
No dobra, ale i tak do niej jeszcze nie wejdziemy.
Ty to już wcześniej wiedziałeś, czy co?
No, nie widziałem, ale no dobra, dobra.
Ej, skąd masz taka moczki kostnej?
Co?
Ponad staka.
Ty masz! Ej, oddawaj!
<laughs> A dobra, już.
Gdzie jest moje wiadro? Dobra, mniejsza.
Jakie twoje wiadro? Ja nie mam.
Water bucket i tyle. Lecę kopać diaksy. Jezu święty. O!
Ej, dobra! Ja już mam na cały secior. Też.
I ja już mam cały secior.
A ja już mam na cały secior. Uwaga. 3, 2, 1. Let's go.
Ej, powiedz, że masz trzcinę cukrową.
Mam.
Dawaj to. To było moje.
Okej, ale zobacz, uwaga.
Obsydian masz? Masz obsydian?
Tak.
To dawaj.
Ej, to na tym nowym biomie też jest jakiś kajwik fajny.
Niko, pamiętasz, co miałeś zrobić? Miałeś mi zdobyć.
Nie pamiętam, co miałem ci zdobyć.
Kurę. To będziemy mieli enchanting.
Co muszę ci zdobyć?
Kurę to enchanting będziemy mieli. Dobra.
Dlaczego akurat kura? Dlaczego akurat kura?
Kura.
Dlaczego kurę?
Dobra, wiem, że sobie ze mnie trolujesz, już mam.
Na serio! Nie wiem, o jaką kurę chodzi.
No weź sobie nie żartuj.
Ale mówię na serio!
Skóra! Taka z krowy, co dropi.
A skóra! O, to mam jedną. Na serio je słyszałam.
Jestem.
Obiecuję ci to.
No dobra, wierzę. Jeszcze. Mamy to, stać mnie na enchanting.
Aj. Co to znaczy, że jeszcze wierzysz?
Nie wiem. Co do ciemnego dębu? Weź proszę cięcie. Jak wyrośnie, to będzie mi się śmiesznie.
Na takie kordy, które ci...
Czyli jesteś na spawnie. Tak?
Nie.
W sensie w bazie. Niko, podaj swoje kordy.
Na takie jak są. Będziesz miał tam taki tunel, nie?
Jasne, jasne, jasne!
No na serio, ale na serio tam był tunel. Ale teraz na serio, tam był taki tunel.
Ej, dobra, bo jak ja się do ciebie kopałem, to ten. To ja tutaj odkryłem cave'a. Chodź. Chodź tu, Nikodem.
Jakiego cave'u?
Jak sobie pójdziesz tu.
No ja wiem, ja tam byłem.
Tu. O!
A tu?
Idę. Następnym razem.
Wejdę, wejdę. Ja! Mam wiadro. Nie wiem jakim cudem.
Poczekaj. Poczekaj, ja pierwszy, Niko.
Mam wiadro.
Dobra, ja pierwszy. Nikodem, ja pierwszy. Ja pierwszy.
No dawaj, skacz.
Paweł będzie
Musiałem.
Ale miałem już powierzchnię.
Tylko
Uwaga, gdzie teraz się powiększy? Nie powiększy?
To znaczy, że od teraz to co 10 dni się powiększy.
Ech, no tak.
Tymczasem Niko nie powiększył się.
No i serio? I akurat jak się odblokowała piramida, no to musiało się coś zepsuć?
Nic się nie zepsuło, Niko.
Ale musiało tak się stać, jak się odblokowywała piramida?
No.
Może coś by było w niej fajnego.
No, może kogoś by był nawet.
Ale jaka w ogóle... Nie.
Nie! Myślałem, że się uda. Tak się uda.
<laughs> Ty głupku.
Chciałem użyć, sorry. Mati, ja nie chciał żyć w tym samym świecie, co Creeper.
<laughs> Ja też tak samo. Ej, czekaj. Chodź tam. Let's go. Watera. Watera bakatera zrobiłem. Czekaj, gdzie ja szłem, żeby dotrzeć do tego tunelu? Bo tam na serio był długi tunel. Tutaj, tutaj, tutaj. Och jajko tunel, och jajko tunel. Tutaj był och jajko tunel.
To raczej
Czekaj, jakie to były kordy? Jakie to były kordy? Weź sprawdź.
No to sprawdź.
21. To było tutaj.
O! Złapałeś ze szkieleta.
Uuu!
Warto wiedzieć. Nie. Skasował mi wodę, super.
Serio, to było tak głęboko? Ja nie wiedziałem, że ja tak kopałem tą dziurę.
To było... Ej! To była moja woda. O, woda.
A twoja! O kurde, sorry.
Ale fart!
Sorry, że to była twoja woda.
W takim miejscu i woda się pojawiła.
Sorry, że to była twoja woda, nie wiedziałem. Na serio.
Dobra. Tak.
Nie, na serio, sorry. No kurde, dobra. I weź zobacz, tam był taki mega długi tunel.
Tutaj.
Tunel, och jajko, tunel. Tunel, tunel, och jajko, tunel, tunel, tunel. Serio? Pomyliłem dziury.
<laughs> Skoczyłem do tej pierwszej, a nie do tej drugiej.
Ej, no fajne miejsce znalazłeś, ale po co to?
No bo tutaj był mój tunel.
No był. Już go nie ma.
Co żeś narobił?
Nic. Ja nic nie mówiłem jak coś.
<laughs> No wcale. Czekaj, co? Gdzie w ogóle jest cały ten... A, tutaj jest cały ten cave. O Jezu. Ja już się bałem, że cave'a nie ma.
<laughs> No tak jakby nie ma.
Jest. Na całe szczęście, że jest i... Czy...
Czekaj, to było tu, dobra.
Nie! Szkieletem jestem w jednej kratce. Serio?
Serio.
Serio, seryjnie?
Sterylnie, sterylnie.
Seryjnie, seryjnie.
Dzięki.
A ty tutaj! Nie, nie, stary, tutaj będzie fajny tunel. Czekaj. O.
Jedź!
Let's go! Łotera bakatera zrobiłem.
To odwalasz mi Niko. Niko, nie odwalaj.
Odwalam.
Dobra, Niko, tepnę się po prostu.
Nie!
Ale co mi wiesz?
<laughs> Nie, ale ty chciałeś się ze mną bić. Nie, ale dlaczego się do mnie tepnąłeś?
O! Nie wiem, po prostu. Dobra, to teraz raczej tepnę ciebie.
Słabek! W ogóle co będziemy robić w tym odcinku?
Tak.
Co?
Weź pomóż.
Dobra, pomogę.
Wolę być bezpieczny.
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie ja.
Nie tepaj się tylko, ale gdzie ty jesteś? Nie typaj mnie. Ej, diaksy tam są!
Tak.
Nie! <laughs> Nie!
Let's go. Nie, tak nie ma! Tak nie ma!
Gdzie są jak...
Tak nie ma! Nie powiem ci, nie powiem ci.
O, widzę!
No bez sensu to jest, takie typanie, nie?
Nazbierałem trochę drewna. Trochę w sumie mało. Zobacz to. Tak, w ogóle to zupgrade'owałem, ale trochę mało.
Jak mało, chłopca.
Po to nagrywałem Nikodem.
Dobra. Skąd ty tyle drewna zdobyłeś? Dobra, mam tarczę w końcu. W końcu mamy tarczę, widzowie.
No.
Jej.
Prosto w dupę.
Chodź tu. Czekaj, gdzie ja mam siekierę? A mam.
No.
Let's go!
Co ty kliknąłeś? Weź to w dupę.
Dobra, koniec, koniec tego bicia.
Nie. Dobra, teraz już koniec, teraz koniec.
A to jakby... Dobra. Koniec. Koniec, klekocie jajeczne.
Dobra, nie, dobra. Ej, dobra, za to to jeszcze nie koniec.
Ej, klekocie!
Ty jesteś klekot, wiesz o tym. To ty jesteś na Messengerze nazwany klekot.
Nie, tak nie mówimy.
Easy.
No dobra. To co, jaki jest plan w ogóle na dzisiejszy tego?
Ogarnąć, rozbudować w sensie bazę. W 3 dni, Minecraftowe oczywiście, czyli za godzinkę jakąś, będziemy mieli, nie wiem, za pół godzinki. Minecraft będziemy mieli upgrade świata.
Ej, żelazo się przyda? Żelazo się przyda?
Żelazo się zawsze przyda.
Żelazo się przyda, czy nie?
Żelazo zawsze się przyda.
O Jezu, to jest raj żelaza. Dlaczego ja to wcześniej nie odkryłem tego raju żelaza?
Ale złoto teraz jest ważniejsze.
No serio dużo jest tego żelaza.
Potrzebuję motyka. Taka kamienna albo żelazna motyka by się teraz szczerze bardzo przydała.
Dobra, ja już nakopałem 14 żelaza, już więcej nawet. Ile? Już 17.
Potrzebujemy przynajmniej jeszcze 7 złota.
O, mam złoto, mam złoto, mam złoto.
O, mam! Let's go! Ale to było. Let's go! Dobra, let's go, mam to! Zrobiłem to. Mogę teraz na spokojnie sobie wykopać złotka. No już jestem.
A ja cukier gdzieś miałem, taki jeden cukier gdzieś miałem. Wiedziałem, że się przyda, ale nie wiedziałem, że na to. Myślałem, że do ciasta.
Z miecza się knokałem, czy z czego? Ale chyba przypadkowo.
No nie obchodziło.
<laughs> Jak nawalamy. O nie! Co jest?
Dobra, co masz?
Dobra, nie, nie bij.
Dobra, co masz? Ostatni hit mój. I już, top.
No, masz to, masz to i masz to.
Dobra. Nice.
A jeszcze idę coś potem.
A jeszcze węgla mógłbyś nazbierać trochę?
Co?
Węgla.
No, już się robi, jasna sprawa. Tylko ja bym najpierw skoczył w otchłań. Nie, woda. O, a co to jest za blok? Może go skopię. No i tak sobie jeszcze trochę graliśmy, aż w końcu mój kolega stwierdził, że...
Ty ogarnij tego villagera, a ja będę za jakieś pół godzinki.
Dobra.
No.
No i zostałem sam. Jak mi powiedział, tak zrobiłem. Więc... O, złoto. Ej! Zombie. Zombie wieśniak. Chodź. Tylko żebyś nie zginął. Chodź tutaj. Tutaj chodź. Chodź tutaj. Nie. Nie. Uderzyłem go. Dobra. Mam go! Tak długo czekałem na mojego kolega, aż się powiększył świat. A co ja zrobiłem, że tego nie widziałem? I tak długo czekałem, że aż mnie wywaliło. Ale szybko z powrotem wbiłem. A i tak długo czekałem, że postanowiłem zbudować schody na powierzchnię.
Ale szybko zrezygnowałem z tego pomysłu, bo nie miałem wystarczającej ilości bloków. Ale wróciłem i już miałem bardzo dużo bloków. I nie zdążyłem wszystkich schodów wybudować, a nagle wbił do mnie.
I jak ci idzie?
Elo! Ogarnąłem wieśniaka. Zombie wieśniaka.
No nie gadaj.
No serio.
Gdzie jest?
Podaję ci kordy. 105, czekaj, 105, 13.
Ale nie, Niko, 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 Niko. Ty miałeś go przewieźć łódką.
No ale to on jest w podziemiach, więc ja właśnie buduję schody.
A, to, dobra.
Wykop dziura, wykop dziura.
Kopię. O, wpadł.
Let's go! Dobra, idziesz spać? Idziesz spać?
Ale to wcześniej.
Ej, piramida, piramida jest cała, piramida jest cała.
Niko, czekaj na mnie, no proszę, poczekaj na mnie.
Dobra.
Ja pierwszy wchodzę.
Dobra, chodź. Nie, my razem. Chodź. O, a co to jest za półpłytka? Ej, dlaczego?
Trzy diaksy. Koks!
Ej! Zobacz, koks tu! A nie, to jest złote jabłko, złote jabłko.
Ale ja mam koksa!
A to było złote jabłko, sorry.
Ale chłopie, ja mam koksa!
O kurde, no wiem, mówiłeś.
I ile żelaza? Jaki lód? Ej, trzy siodła!
A co jakbym zrobił tak? Ja mam taką płytkę, zobacz. Ty debilu. O, jedno serce!
Nie? To już zero.
Nie, bo już mam.
Musiałem, sorry, musiałem.
Ej, to tutaj się jeszcze duży kawał pustyni się wygenerował.
No, nie.
Już cała pustynia się wygenerowała.
No tak.
To ja nie wiedział. Te świerkowe rzeczy. Ej, zombie villager nam zniknął.
Gdzie pierdzielisz?
Ja nie, nie, nie! Dlaczego mnie atakujesz?
Ja go zabiłem?
No!
Nie zabiłem go!
Dobra, gdzie kowadło stawiamy?
Kowadło tutaj. Nie, nie wiem. Tutaj. Czekaj, nie wiem gdzie. Czekaj. Musimy pomóc. Dobra, tutaj.
Dobra, można otworzyć to.
Da się, da się.
W tą stronę magazyn, czy tu magazyn będzie?
Tu. No bo tutaj jest łóżko, nie?
Wydłużanie. Dobra, to weź wykop tunel tam.
Dobra.
Oj. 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 Niko, zostaw! Brawo.
No dobra, to ty tak nie rób. Dobra. Mam taki pomysł, żeby... I tutaj będą skrzynki, widzisz?
Mhm.
I tutaj na przykład będzie twoja ściana, a tutaj będzie moja.
Ok. To ja zaklepuję tam.
Jaką? Dobra. Łopatę zrobić. Przecież ja mam... Po coś mam tą łopatę. Tylko ja idę jeszcze tego dirta zatkać tam.
To zatkaj.
Ej, weź dobuduj dach. Weź dobuduj dach. Dach dobuduj.
Tunel.
Okej. Wspólne skrzynie. Ej, weź dobuduj dach. No.
Tu jest najważniejsze.
A tu?
I teraz... I już mi nie starczyło więcej drewna.
Tutaj też dobuduj.
No a nie mam drewna, nie mam drewno.
A, no to jak nie masz drewna, no to już masz drewno.
Ty jesteś.
Zobacz. Upć, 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 upć.
To jeszcze skrzynki byś zrobił i byś zamienił tutaj na... Bo tej skrzyni się nie da otwierać, byś tam zamienił na drewno.
A ta? A czekaj, już na pewno każdą się da otwierać?
Jeszcze tu by trzeba dorobić skrzynki. Kowadło. Ej, a jak naprawić kowadło? Czekaj.
Nie da się chyba. Dobra. O, proszę bardzo, mamy. No dobra, więc kończymy odcinek, więc
Czekaj na mnie, czekaj na mnie, gdzie ty jesteś? A więc dziękujemy wam za oglądanie, widzowie.
za oglądanie.
Więc mój kanał, ale mówię za Nikodema i nie.
Nara. Nara, nara, nara.
Na, na, na.